I am Gabriel Angelos, captain of the Blood Ravens. My chapter is in ruins. The sector is at war. Its worlds under siege. Chaos spreads, consumes us all. Here we will make our final stand. Here there will be retribution.
Witam, witam wszystkich w nowym zagrajmy w Dawn of War Retribution. <clears throat> Postanowiłem zrobić drugą serię, więc będę robił dwie serie i oczywiście odcinki będę teraz się starał robić częściej. Rzecz jasna. To może od razu do rzeczy, kampania. Już grałem sobie Imperial Guard, czyli Gwardią Imperialną, ale rozpocznę nową kampanię. Nie, nie chcę zagrać prologu. No i oczywiście mam tutaj sześciu bohaterów do wyboru i tutaj wybieramy rasę, którą chcemy grać sobie. No bo wcześniej, poprzedniejsze, znaczy dodatek poprzedni, podstawka, graliśmy tylko kosmicznymi Marines.
Might and honor, glory and victory!
A chcecie przeczytać sobie tutaj ich opisy, to tam ich pozaznaczam.
Live or die today! Rot! What we smashing next?
Oczywiście możecie spauzować filmik i sobie przeczytać te opisy tych ras. Tyranidzi, orkowie, Gwardia, Marinesi, Eldarzy i Chaos. Ja chyba będę grał Chaosem, na tym zagrajmy. Kosmiczni Marines Chaosu to upadli wojownicy Imperatora, którzy ulegli pokusom plugawych mocy osnowy i poświęcili się służbie Bogu Chaosu. Czarny Legion to mieszanka silnej piechoty oraz demonów. Na jego czele stoi Lord Chaosu Eliphas Pogrobowiec. Śmiertelny wróg Krwawych Kruków. No to zacznijmy już grę. Na normalnym, żeby się tam nie męczyć zbytnio.
Ten years ago, we Blood Ravens destroyed the demon Ulkair, ending his schemes to rot Subsector Aurelia into a festering hellscape. We thought our victory would mark the end of the war for the sector. We were wrong. New demonic incursions relentlessly plagued her planets, Aurelia, Typhon, Calderis, and Meridian. In response, the Imperial Guard, the Hammer of the Emperor, was deployed en masse to the sector to secure her, to defend her. Yet the incursions only grew in number, and soon were worsened by insurrection and madness among the Guard's ranks.
Now the sector sits helpless, racked by constant, endless, unremitting war. We are Space Marines. We are the Blood Ravens. We would act, yet we too are locked in warfare with one another. Azariah Kyrus, our chapter master and chief librarian, has declared the heroes of Aurelia to be renegades. Now we are hunted by our own brothers, brothers unaware of the chapter master's secret allegiance to Ulkair. A corrupt Space Marine chapter master, a militia crippled by disorder and turmoil, demons, renegades, a sector that knows only war. The Imperium has had enough. One solution remains for the sector, a solution with which I am all too familiar. The Ordo Malleus approaches, the Holy Imperial Inquisition. Their colossal ships bear the munitions to perform exterminatus, cleansing every planet of the sector of life, Xenos and human, corrupt and innocent. And in this, our gravest moment of desperation, an old enemy returns. An enemy thought dead. Slain on Cronus and again on Aurelia, Eliphas, the Inheritor, has once again come for the Blood Ravens. Supported by the rot, corruption, and malevolence known as the Black Legion, his return could not have come at a worse time.
Bardzo zły moment, żeby powrócił Elefiasz. Więc tak. Elfiasz był, pierwszy raz pojawił się chyba w Dark Crusade'zie, z tego co pamiętam. Tak, chyba tak. I <clears throat> pojawił się jeszcze w Chaos Rising, czyli w poprzednim dodatku do Dawn of War dwa. Dark Crusade niby było, znaczy w Dark Crusade było takie założenie, że Marinesi wygrali, tam Davian Thule widział, jak ginie Elfiasz, ale on jednak powrócił i on no jest bardzo, bardzo, bardzo sprytnym. Ich najgorszy wróg właśnie to Elfie, Elfiasz. A dobra, przejdźmy już do gry. Tutaj, tutaj parę zmian zas-, zaszło w kampanii, bo oczywiście mamy tutaj zawsze czterech jakichś bohaterów, tylko że jeszcze jednostki w trakcie akcji możemy dokupywać.
Splendid work, my brothers. Call off pursuit. Only a handful of loyalists remain. We will bathe this jungle with flame and bury them in the ash.
You will do no such thing.
Remain a merciful Lord Eliphas.
No, these are the Blood Ravens, finest slaves of the dead Emperor. We owe them much more than a quick death. Come, follow me, brothers. I have an old friend to kill.
Starego przyjaciela, czyli kogo?
Give me it. Do not presume to command me.
Każdy ma po jednym czarze.
Our friend cowers ahead, along with the rest of the doomed Blood Ravens. Come, we must fight through enemy scouts to reach our prize.
Dobra. Zobaczymy, co potrafi nasz główny bohater. O, nieźle, nieźle.
Another fool corrected.
Na razie.
Emperor is as dead as you, lapdog.
There is Brother Kane, incapacitated but not yet killed.
Kane.
Such is the incompetence of the Space Marines. Rise, Kane. Until you die, you serve me. Your failure does not speak well of your abilities, Kane. Offer a prayer to the ruinous powers. Perhaps they will take pity on you. I am here to ready to kill.
Już go ulepszyłem. Chyba za obronę iść tutaj.
An ambush! We are finished!
This is a nuisance, Eliphas. One that could have been avoided had we burned this entire region.
I am terrible. I bring doom. It offends me.
Mam granaty, dobra, więc rzućmy mu tam do tego budynku.
They wish to drive me out.
Jeszcze żyje?
Scum.
Come on, powinien zginąć. Dobra już.
Patience, Neroth. Every kill glorifies the Dark Gods. We must press on. Take cover, brothers! As glorious and cursed as we may be, we are not impervious to enemy fire.
Dobra, idź, idź elfiasze naprzód. Załatw tych zwiadowców.
Gdzieś tam granatka. Kejnie.
Your death means
Tutaj są <clears throat> zbieranie w trakcie kampanii nie było czegoś tak.
A shrine devoted to the Dark Gods. Claim it for the Black Legion, quickly before the Space Marine lapdogs destroy it. It will allow us to summon reinforcements.
No wcześniej w kampanii nie było czegoś takiego, że zbierałem punkty rekwizycji, tylko zbieraliśmy wyposażenie. Czy tam granaty, ładunki wybuchowe.
Do not presume. I take this for chaos.
Takie tam.
It is ours now.
Tylko heretyków mogę zrobić, dobra. A tylko dwa oddziały, zaoszczędźmy rekwę. Heretycy są słabi. Dobra, dajmy im granatniki.
Though weak and pathetic, heretics have their uses. The ruinous powers find pleasure in their fanatic worship. In combat, however, they are deplorable. Equipping them with more potent war gear while in the field is a small remedy. Small steps corrupt.
Nie no, nie są aż tak źli.
Presume to command me.
Elfiasie.
The enemy has deployed heavy weapons. I would advise flanking the fools to avoid their line of fire.
Target that Devastator! We taking cover! Incoming grenades, brothers! Your lord and master, awake by the step you chose poorly, loyalist.
Okej. To jedziemy do przodu, panowie.
An orc ship. We should investigate the area. Kill any Xenos and take what you need. Their pitiful souls will do little to sate the Chaos Gods, but oh, how they bleed. Small steps corrupt.
O, a zróbmy ten w sumie cel poboczny.
Nie, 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 bo wieżyczka was tutaj rozwali.
It offends me.
Prawie zginął.
Touch me and perish! None can stand against me!
Okej, widzimy, możemy zbierać sobie tutaj zbroję różnojakie. <clears throat> Przepraszam, ale mam taką chrypkę małą.
Do not presume to command me.
Dobra. Czemu stoicie? Co się z wami stało? Ruszcie się. Jeny, czemu oni nie chcą się ruszyć?
I am small steps corrupt.
Ruszcie się. Nic nie działa. Nawet nie chcą się wycofać. Ja nie mogę. To nie fajnie.
Do not presume to command me.
Co ja mam zrobić, żebyście się ruszyli? Aha.
Small steps corrupt.
Kane, potrzeba mi twoich granatów.
One less loyalist.
Jakie to są ciołki, no nie chcą się ruszyć.
Here is your death, angel. Loyalists will seek death. Indulge them. All guns, open fire! Dawn awaits, brother.
Let the slaughter begin!
Do not presume to command me.
A, a. Nie denerwujcie mnie, heretyki głupie. Ruszcie się. Nawet ich zlikwidować nie mogę. No nawet nie mogę, no.
Grenades ready! Smash it!
If the ruinous powers will it, it is ours now.
Zróbmy pusty, pustoszycieli chaosku.
A Havoc squad is required here. We will need their suppressing fire to slow and cripple the wretches.
Ready for eternal war! Use what cover you can!
The Blood Ravens would never leave such a shrine unprotected. Prepare for a counterattack!
Moving.
Take me to them, that I may render judgment.
Tutaj idź, elfiaszku. A wy mi tylko limit zżrecie i nic nie robicie. Darmozjady. Tchórze.
We are Chaos
No heretycy.
Heavy weapons! Kill them all!
Keep I go.
Teraz pewnie z tej strony przyjdzie atak. Jakie oddziały tutaj mogą mieć? Marińska Kafoni. Krwi... Krwiopuszce.
They hear their doom approaching.
Kosmiczni Marines Chaosu, czyli ci normalni. Dobra, nieźle. O, rozwalcie go. Dobra.
The Loyalists are here.
O, Terminatorzy. Czemu... Czemu uciekłeś? Idź na Terminatorów. To jest chyba ostatni atak, więc tutaj wszystkich wyślę. Pokaż tym Terminatorom, kto tu rządzi.
Pięknie.
The Space Marines have opened the way for us. Let us deal with these worms and be on our way.
Small steps, comrade.
No cóż, to będzie troszeczkę dłuższy odcinek, bo chcę na każdy odcinek jedną misję robić.
Do not presume to
A boss chyba będzie ciekawy, bo stary znajomy, no to na pewno ktoś znany będzie tym bossem. Ja nie wiem, nie grałem jeszcze w kampanię Chaosu, troszeczkę jak grałem w kampanię Gwardii. Bo <clears throat> nie trzeba nam się chować do budynków. O, elfiarz dostaje w dupkę. Czemu oni tak szarżują? Dobra, rozwalcie ten ostatni oddział tych Space Głąbów. A wam dziękuję za kradzież limitu. Naprawdę mogliby wymyślić coś w stylu delete jednostek, jak to było w jedynce, no. Albo ja po prostu nie umiem tego robić. Może atak na obszar, niech na siebie. Eee, w ogóle się mnie nie słuchają. No trudno. Idziemy na bossa sami.
Small steps come crush that.
Kto to jest? Dreadnought? Dreadnoughta mam rozwalać?
Observe, brothers. Observe how Space Marines choose to die and how little choice they have in the matter. Come, Davian! We have unfinished business.
Davian Tool? <laughs> Zwałcia. Dowodziliśmy nim w, w dodatku i w podstawce.
Do not presume to command me.
Więc może być ciekawie. O, tepło mi tych heretyków. O nie, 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 uciekać, uciekać. Dobra. Dobra, niech heretyków leje, bo oni to są właśnie do tego, żeby tak ginąć. Mięso armatnie. Mogę jakoś ulepszyć? Nie mogę ich ulepszyć, ale dobra. Rozwalać go! Kurde, Marinsi przyszli mu z pomocą jeszcze.
Death is but the beginning, Thule, as you will mark Your soul belongs to chaos.
Idźcie na nich wręcz. Rozwalić Davian Thula. On był dowódcą w Dark Crusade <clears throat> kosmicznych Marines, tylko w Dawn of War dwa zaatakował go tyranid i on był ledwo przy życiu i postanowili go tak wyratować właśnie, że wsadzą go do Dreadnoughta. E, to nie było trudne.
<laughs> Davian, he cannot hear you.
O, szefunio jakiś.
No, he cannot. But I hear you both.
Lord Abaddon, it, it cannot be you.
And why is that? I am Lord of the Black Legion and War Master of Chaos. It is but child's play for my cabal of sorcerers to project my voice and will to where I desire it. I own you, whelp, and you will not forget our bargain.
Of course, Lord Abaddon. I have not forgotten. Davian Thule lies dead, along with his heroes of Aurelia.
A pittance of what you owe me for claiming your pitiful soul. You will fulfill our bargain, Eliphas. I have sent Neroth to ensure that you do so.
Elefasz. Ja wolę mówić na niego Elpiasz, czy jakoś w tym stylu, bo Elefiasz, tak głupio się wymawia.
You have pleased us.
Więc pierwsza misja za nami. Jeszcze szybko pokażemy mostek drużyny Dark Horna. Po aktywacji właściciel nagromadza jest krwi, co znaczy, że duża część zadawanych obrażeń odzyskuje w postaci żywotności. Fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, zaraz skończymy. No fajny krajobraz, już możecie mi go nie pokazywać. Niech już się wczyta. Come on. Więc tak, teraz wybieramy nagrodę. No, namaszczony czempion, kosmiczni Marine Chaosu. Kto może używać? To pewnie nasz czarownik. Nie. Weźmiemy sobie.
Lord Abaddon, I trust that Neroth will not interfere with my command.
Neroth knows well his place. He will be yours to command until I deem otherwise. There are, however, matters that concern you greatly, Eliphas. Azariah Kyrus has pledged the Blood Ravens in sacrifice to Khorne.
An entire Adeptus Astartes chapter? Hmm. He must scheme to become a Chaos War Master.
Respectfully, Abaddon, would it not be wise to allow Kyras to destroy the Blood Ravens himself?
Unacceptable! Who do you presume yourself to make such assumptions? The Blood Ravens are mine, body and soul. Kyras is not worthy of such claims. No one dares usurp me in the eyes of the Chaos Gods. This makes him a threat to our bargain, and thus to you, Eliphas.
Then I will eliminate Kyras. First, we must find a way off this wretched rot blister.
Do not worry yourself so, Eliphas. This matter is a Chaos Sorcerer's speciality. It will be but child's play to find a rift in the warp. I will open it, and we will travel the sector at will. There is one such place, not far from here.
Then summon my plague champion, Varius. We will leave at once.
Broń ciężka. No to on będzie może teraz tego używał. Dla Brudasa, bo tak go postanawiam nazwać, bo śmierdzi... Śmierdził? Nie, Brudas, Brudas. A tak naprawdę on nazywa się Farius, ale mam to gdzieś, że on tak się nazywa. Dobra, a to... O, o. Piętna chaosu. To weźmy piętno Khorna. Dobra, no to tak wyglądał pierwszy odcinek. Tutaj mamy jednostki, ich ulepszenia i takie tam. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Na razie.